Kochani, korzystamy z tej apki. Bardzo się cieszę, że kilkadziesiąt tysięcy osób na stałe mają zainstalowaną w swoim telefonie. Ta aplikacja, która pomaga nam w nowennie pompejańskiej i w różańcu. Już pracujemy nad kolejną wersją, która będzie miała te rzeczy, o które prosiliście. Jakie to są rzeczy? Przeczytaj w opisie tego filmiku. Tu będą tutaj w Sanktuarium Pompeja, pokazałem tutaj księdzu arcybiskupowi i innym osobom tę aplikację. No oni są zaskoczeni, że taka fajna i może zrobią też wersję włoską, może zrobimy też wersję międzynarodową, może zrobimy też więcej opcji i funkcji, ale na razie w tym pierwszym kroku zrobimy to, o co najbardziej prosicie. A prosicie o to, o co pytaliśmy w sądzie i listę znajdziesz pod tym filmikiem, tak więc nie będę tutaj teraz wyszczególniał. Zainteresowanych zapraszam do opisu. W każdym razie pamiętajcie, że ta aplikacja powstaje dzięki zbiórce. Teraz tej aplikacji korzysta około 20-30 tysięcy osób na Androidzie, około 5 tysięcy do 10 tysięcy na iOSie. Gdyby każda osoba wpłaciła 10 groszy, to pokrywamy wszystkie koszty produkcji tej apki, jej wersji rozwojowych, lektorów, dźwiękowców w jeden dzień. Prawda jest jednak taka, że wspiera około 100-120 osób. Jeśli ty do nich dołączysz, będzie nam łatwiej, zrobimy ją szybciej. Miejmy odpowiedzialność za to nasze wspólne dzieło i pamiętajmy też, że nie można się wstydzić nawet najmniejszych ofiar. Wdowi grosz, taki tytuł ma nasza strona, taki adres ma nasza strona, ale też wdowi grosz nawiązuje symbolicznie do tego, że nie należy się wstydzić tych malutkich ofiar. 1 zł, 2 zł, 3 zł. Ważna jest systematyczność, bo dzięki temu, że stale wspieracie, możemy liczyć na stały rozwój tej naszej aplikacji do nowenny pompejańskiej. Tak więc nie wahaj się, wspieraj. Dzięki temu szybciej ją zrobimy. I pamiętajcie, cała kwota idzie na pokrycie kosztów. Aplikacja nie ma celu zarobkowego. Aplikacja jest bezpłatna. Dziękuję Wam i serdecznie pozdrawiam z Sanktuarium Matki Bożej Pompejańskiej przed pomnika naszego założyciela tego sanktuarium, naszego patrona błogosławionego Bartola Longo. Dziękuję.